Rozwiąż równanie sinus x razy wartość bezwzględna z cosinus x równa się jedna czwarta, gdzie x należy do przedziału obustronnie domkniętego od zera do dwóch pi. Myślę, że rozwiązanie tego równania warto zacząć od narysowania wykresów dwóch funkcji, a mianowicie sinusa x i funkcji wartość bezwzględna z cosinus x. Także może właśnie od tego zacznijmy. Przy okazji przypomnimy sobie, jak się rysuje wykresy funkcji trygonometrycznych sinusa i kosinusa. Zaznaczmy sobie na osi x'ów kolejno liczby pi pół, zaznaczamy co trzy kratki, żeby pi wypadło tak mniej więcej co sześć kratek, ponieważ jedną naszą jednostką tu są dwie kratki. No i wówczas trzy przecinek czternaście w miarę z grubsza zgadza się z tymi sześcioma kratkami, które przy takich oznaczeniach są równe po prostu trzy. Czyli pi, które jest równe trzy przecinek czternaście, w przybliżeniu w miarę dobrze nam tutaj odda charakter zarówno sinusa, jak i kosinusa. Tutaj jest minus jedynka, no i dalej tutaj mamy jeszcze trzy drugie pi i po dwunastu kratkach mamy dwa pi. Zawsze tak warto właśnie sobie oznaczać układy, osie układów współrzędnych, gdy chcemy rysować funkcje trygonometryczne. Czyli tak, zacznijmy może od narysowania sinusa. Dla czytelności może go wezmę innym kolorem, na przykład czerwonym. I sinus zaczyna się o tutaj w zerze, następnie idzie przez ten punkt kratowy, dla pi pół osiąga wartość jeden, potem z powrotem jedną drugą osiąga tutaj, zero w pi, tu jest minus jedna druga, minus jeden, znowu minus jedna druga i zero. No i teraz po tych kropkach spróbujmy narysować naszego sinusa. OK. I teraz podobnie narysujemy najpierw kosinusa z x, a potem wartość bezwzględną z kosinusa x, czyli po prostu to, co będzie na dole, przerzucimy na górę. Na początku może narysujmy kosinusa. Kosinus w zerze przyjmuje wartość jeden. Tutaj w tym miejscu, czyli w pi trzecich przyjmuje wartość jedna druga, w pi pół zero, tutaj z powrotem jedną drugą, minus jeden, minus jedną drugą, z powrotem zero, jedną drugą, o i tutaj zamień, zamyka swój okres z powrotem w jedynce. No to rysujemy tego kosinusa właśnie przez te punkty. To jest ważne, żeby w miarę dokładnie narysować wykresy tych funkcji trygonometrycznych. No i podpiszmy może, że tym kolorem szarym narysowaliśmy funkcję y równa się cosinus x, Czerwonym narysowaliśmy y równa się sinus x, a teraz powiedzmy kolorem zielonym narysujemy wartość bezwzględną z kosinusa, czyli po prostu to, co było tutaj na dole, przerzuci nam się na górę, czyli ten punkt powędruje tutaj, ten punkt tutaj, ten tutaj, no i tu już z powrotem pokryje nam się z szarym wykresem. Czyli rysujemy wartość bezwzględną z kosinusa x i ona wygląda w taki sposób. Podpiszmy sobie, że to jest funkcja y równa się wartość bezwzględna z cosinus x. No i teraz, gdy mamy już dane wykresy tych dwóch funkcji, naszej funkcji czerwonej, czyli sinusa, i zielonej, czyli wartość bezwzględna z kosinusa x, to możemy w ogóle na początku zastanowić się, gdzie jest szansa na to, aby iloczyn takich dwóch funkcji dał nam jedną czwartą. Od razu w pierwszym momencie możemy zauważyć, że na pewno nie ma takiej szansy, jeżeli przekroczymy pi, czyli na odcinku od pi do dwóch pi. A dlaczego? Ano dlatego, że w tym miejscu sinus jest ujemny. Nasz wa- nasza funkcja wartość bezwzględna z cosinus x jest zawsze dodatnia. No, wartość bezwzględna to na nas wymusiła. W związku z tym, żeby ten iloczyn w ogóle miał być szansę być liczbą dodatnią, to obie funkcje muszą być dodatnie. Sinus x jest dodatni tylko tutaj, czyli na przedziale od zera do pi, natomiast od pi do pi pół jest ujemny, czyli tutaj na pewno nie będziemy mieli rozwiązań. Zatem spodziewamy się znaleźć nasze rozwiązania w przedziale od zera do pi, czyli o na tym fragmencie, gdzie sinus wygląda tak, a wartość bezwzględna z kosinusa x wygląda tak. Moglibyśmy nawet zauważyć w tym momencie, że w tym miejscu lokalnie ten wykres jest symetryczny. Gdybyśmy tu narysowali przerywaną linią oś symetrii, to względem tej linii zarówno zielony wykres, jak i czerwony wykres są symetryczne, po prostu są swoimi odbiciami po tej drugiej stronie. Czyli jeżeli tutaj przykładowo znaleźlibyśmy rozwiązanie pi szóstych, no to automatycznie, jeżeli ten punkt byłby rozwiązaniem, to taki sam punkt o w tym miejscu, czyli pięć szóstych pi także będzie rozwiązaniem. Zatem znajdując rozwiązania tylko tutaj, dostaniemy rozwiązania też w tym przedziale. Czyli zaczynamy od tego, że będziemy na początku szukali rozwiązań w przedziale od zera do pi pół, a potem ewentualnie formalnie jeszcze znajdziemy rozwiązania w przedziale od pi pół do pi, chociaż tak naprawdę już je będziemy wtedy znali, znając rozwiązania z tego przedziału. Czyli napiszmy nasz pierwszy punkt rzymski, że rozwiązujemy to równanie dla xów należących do przedziału właśnie od zera do może domknięty, on oczywiście musi być w zerze, od zera do pi pół, też weźmy sobie może domknięty. No to rozwiązujemy. W tym przedziale oczywiście i kosinus, i sinus są dodatnie, w szczególności interesuje nas to, że kosinus jest dodatni, czyli możemy zlekceważyć, opuścić tą wartość bezwzględną i napisać, że nasze równanie jest po prostu w postaci sinus x razy cosinus x i to się równa jedna czwarta. W tym momencie możemy zauważyć, że to, co mamy po lewej stronie, jest dosyć bliskie wzorowi na sinus podwojonego kąta. Jeżeli pomnożymy sobie to równanie stronami przez dwa, to po lewej stronie otrzymamy dwa sinusy x razy cosinus x, po prawej stronie oczywiście jedna czwarta razy dwa, czyli jedna druga, ale to, co otrzymaliśmy po lewej stronie, to jest, korzystając ze wzorów trygonometrycznych, po prostu sinus podwojonego kąta, czyli sinus w naszym przypadku kąta dwa x. Taki jest wzór, że sinus dwa x to są dwa sinusy x razy cosinus x. Czyli możemy sobie podmienić to wyrażenie takim i napisać, że sinus dwa x ma być równy jedna druga. No i w tym momencie pozostaje nam po prostu odczytać rozwiązania z wykresu, kiedy sinus może być równy jednej drugiej. No i patrzymy w tym miejscu, w tym momencie na czerwony wykres, on osiąga wartość jedna druga, o, w tym punkcie, to jest dla pi szóstych i jeszcze w jednym miejscu, o, w tym punkcie, to jest pięć szóstych pi. W związku z tym nasze dwa x może być równe, napiszmy sobie, że dwa x może być równe albo pi szóstych, właśnie wtedy sinus pi szóstych będzie równy jedna druga, albo też dwa x może być równe temu drugiemu kątowi, tej drugiej wartości, czyli pięciu szóstym pi. Czyli będziemy mieli dwa rozwiązania, takie i takie. Policzmy jeszcze, ile to jest, czyli dzielimy te równania obustronnie przez dwa. Z pierwszego otrzymujemy, że x jest równy po prostu pi dwunastych, a z drugiego otrzymujemy, że x jest równy sześć razy dwa, tak samo dwanaście, czyli pięć dwunastych pi. No i to są pierwsze dwa rozwiązania naszego równania, czyli możemy je sobie podkreślić. Popatrzymy jeszcze na nasz wykres, gdzie one mniej więcej leżą. Pi dwunastych leży po środku między zerem a pi szóstych, czyli o, tutaj w tym miejscu jest nasze pierwsze rozwiązanie, tu jest pi dwunastych, już nie będę podpisywał, żeby nie zaciemniać obrazka, rysunku. A pięć dwunastych pi gdzie leży? Jedno pi dwunastych, drugie, trzecie, czwarte, piąte, o tutaj w tym miejscu leży pięć dwunastych pi. No i widzimy w tym momencie, że wyszły nam tutaj dwa rozwiązania i z symetrii naszego obrazka również symetryczne rozwiązanie dla tego będzie leżało w tym miejscu, to jest siedem dwunastych pi i symetryczne rozwiązanie dla tego będzie leżało o tutaj w tym miejscu, liczba między pięć szóstych pi a pi to jest po prostu jedenaście dwunastych pi.
Czyli takie dwa rozwiązania nam wyjdą w tym drugim przedziale od pi pół do pi. No i myślę, że teraz, żeby nie powoływać się na tą symetrię, której być może sprawdzający mógłby nie zrozumieć, to rozwiążemy sobie jeszcze raz to równanie w tym drugim przedziale i wyznaczymy o te dwa rozwiązania, które już wiemy, jakie mają wyjść. Czyli napiszmy sobie drugi przypadek, że rozwiązujemy równanie dla xów należących do przedziału. Już teraz możemy dać tutaj otwarty nawias od pi pół powiedzmy do właśnie do tego pi. Dalej, tak jak sobie powiedzieliśmy, nie ma sensu, bo sinus jest ujemny i o tym też na koniec jeszcze powiemy sobie. Na razie tu dajmy może przedział domknięty. No i w tym przedziale nasz kosinus jest już ujemny, czyli tą wartość bezwzględną będziemy musieli opuścić ze zmianą znaku, czyli po lewej stronie otrzymamy po prostu to samo wyrażenie, czyli z minusem. Czyli tutaj będzie minus sinus x razy cosinus x równa się jedna czwarta. No i dalej rozwiązanie jest praktycznie identyczne jak tutaj, czyli mnożymy to równanie stronami przez dwa, albo może nawet lepiej, przez minus dwa, żeby pozbyć się tutaj tego minusa. Otrzymamy po lewej stronie dwa sinus x cosinus x, a po prawej stronie jedna czwarta razy minus dwa to będzie minus jedna druga. No i dalej analogicznie zamieniamy to wyrażenie z sinusem kąta podwojonego, czyli sinusem dwóch x, i sinus dwa x musi być równy minus jedna druga. I teraz tak samo, patrzymy na nasz wykres, gdzie sinus jest równy minus jedna druga. Sinus jest równy wartości minus jedna druga znowu w dwóch punktach. O, w tym punkcie tutaj to jest punkt dla e, x równego pi plus jedna szósta pi, czyli to będzie siedem szóstych, tak? siedem szóstych pi. I jeszcze dla tego punktu, w tym punkcie także sinus jest równy minus jedna druga i to będzie jedenaście szóstych pi. Po prostu o pi mniej niż dwa pi. dwa pi to jest dwanaście szóstych pi, czyli o jedną szóstą pi mniej to będzie jedenaście szóstych pi. Po prostu z rysunku odczytujemy te xy, dla których sinus jest równy minus jedna druga i teraz piszemy, że nasze dwa x musi być równe albo tyle, albo tyle, czyli dwa x jest równe pierwsza liczba, czyli siedem szóstych pi, lub ewentualnie też dwa x może być równe temu drugiemu xowi, czyli jedenaście szóstych pi. No i rozwiązujemy te dwa proste równania. Z pierwszego wychodzi x równy siedem dwunastych pi lub z drugiego x równe jedenaście dwunastych pi. No i sprawdzamy jeszcze na koniec, czy mniej więcej się zgadzają te rozwiązania z tym, co sobie wyznaczyliśmy tutaj z symetryczności naszego obrazka. siedem dwunastych pi, o, to jest ta liczba dokładnie tutaj o jedną dwunastą za pi pół, a jedenaście dwunastych pi to jest o ta liczba, którą zaznaczyliśmy tutaj, ten x o jedną dwunastą przed pi. Czyli wszystko się zgadza. To również są kolejne dwa dobre rozwiązania tego równania. No i jeszcze powinniśmy napisać w tym momencie trzeci przypadek dla xów należących do przedziału. Napiszmy sobie od pi i teraz od razu aż do dwóch pi i napiszmy tutaj, że w tym przedziale sinus x jest mniejszy od zera. Zatem ten iloczyn sinus x razy wartość bezwzględna z kosinusa x także jest mniejsza od zera, czyli nie może być równe na pewno jednej czwartej. Czyli stąd otrzymujemy równanie, e, napiszmy sobie może tak, że e, sinus x razy wartość bezwzględna z kosinusa x równa się jedna czwarta, że takie równanie tutaj jest e, sprzeczne. Sprzeczne, czyli nie ma rozwiązań, ponieważ ta liczba musi być mniejsza od zera, a jedna czwarta jest większa od zera, czyli to równanie nie ma rozwiązań, zatem mamy tylko takie cztery rozwiązania. Czyli w odpowiedzi możemy napisać, że x jest równe tyle lub tyle, lub tyle, lub tyle, lub też krócej możemy napisać odpowiedź w taki sposób, że x należy i tutaj do takiego zbioru w klamerkowatym nawiasie wypisujemy te wszystkie odpowiedzi pi dwunastych przecinek to rozwiązanie, czyli pięć dwunastych pi, przecinek, kolejne siedem dwunastych pi i jeszcze ostatnie jedenaście dwunastych pi.